Cześć wszystkim, mam na imię Weronika, mam dwadzieścia cztery lata i choruję na stwardnienie rozsiane. Ten kanał założyłam tak naprawdę po to, żeby pokazać Wam, jak wygląda życie ze stwardnieniem rozsianym bez ściemy. Czyli jak tak naprawdę wygląda życie z chorobą, która jest nieuleczalna. Stwardnienie rozsiane jest chorobą układu nerwowego, dokładniej chorobą demielinizacyjną, czyli e, nasz własny układ odpornościowy atakuje nasz mózg oraz kręgosłup. Atakuje tak dokładnie osłonki mielinowe, które otaczają nerwy. A co za tym idzie, stwardnienie rozsiane zwykle, choć już w tych czasach bym powiedziała, że nie zawsze, prowadzi do niepełnosprawności. Na tym kanale będę opowiadać Wam o moim życiu z tą chorobą. Jednak chciałabym, żebyście wiedzieli, że każdy chory na stwardnienie rozsiane to jest oddzielna historia. Każdy chory choruje inaczej, inaczej reaguje na różne leki, terapie. Jest to bardzo trudna choroba o tak zwanych stu twarzach, czyli każdy chory jest inny. Nie ma, nie ma dwóch takich samych osób o tym samym przebiegu choroby. Z tego powodu chciałabym Wam powiedzieć, że wszystkie rzeczy, o których tutaj będę mówić, będą tylko i wyłącznie moimi subiektywnymi doświadczeniami z tą chorobą. O tej chorobie dowiedziałam się w marcu tego roku. Wszystko zaczęło się dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy dostałam pierwszego częstoskurczu, częstoskurczu serca. Pojechałam wtedy na S O R, no i wtedy już zaczęły się wszystkie batalie z moim zdrowiem. Koniec końców zostałam skierowana na ablację do szpitala. Pojechałam na ablację, po ablacji dalej ten częstoskurcz był, nic się w tym temacie za bardzo nie zmieniło, dlatego że e, zwykle, zwykle jest tak, że pierwsza ablacja jest różna. Może się udać albo może się nie udać i ten częstoskurcz może wrócić. Po powrocie do domu miałam okropne migreny, co dość często się zdarza y, po ablacji serca. No i niestety, albo może istety, znowu pojechałam na S O R. Na S O R-ze zrobili mi rezonans magnetyczny. Okazało się podobno, podobno, że dostałam udaru mózgu. Przewieźli mnie do innego szpitala, no i tam już spędziłam miesiąc swojego życia. Tak, to trwało aż miesiąc, te wszystkie diagnozy, to wszystko. To było naprawdę straszne i trudne dla mnie. Koniec końców okazało się, że jest to stwardnienie rozsiane. Mam szesnaście zmian w mózgu oraz trzy w rdzeniu kręgowym. Stwardnienie rozsiane jest o tyle niefajną chorobą, że jest to choroba nieuleczalna. Nie da się jej wyleczyć, chociaż obecnie na rynku mamy leki, które są w stanie spowolnić przebieg tej choroby, czyli są w stanie zatrzymać postęp tej niepełnosprawności i postęp, postęp konsekwencji po prostu chorowania na, na to.
Bardzo serdecznie Was zapraszam do zostania ze mną na dłużej. Chciałabym Wam pokazać, jak wygląda prawdziwe życie z tą chorobą. Więcej myślę, że opowiem o niej w innych filmikach, które się tutaj pojawią. Chciałabym poruszyć każdy aspekt chorowania na stwardnienie rozsiane i te lepsze, i te gorsze rzeczy. Przede wszystkim na tym kanale będą pojawiać się e, tematy beauty, lifestyle'u, ale też chorowania na stwardnienie rozsiane. Myślę, że na, obecnie na YouTubie jest bardzo mało takich treści. Jest bardzo mało osób w ogóle, które chorują na stwardnienie rozsiane, dlatego że obecnie na tą chorobę choruje pięć milionów osób na całym świecie. Na całym świecie to jest tylko pięć milionów osób. I wiedza na temat tej choroby jest bardzo mała.